Witaj bardzo serdecznie, tutaj Agnieszka Morawiecka z gabinetu Desprended. Pomagam ogarnąć chaos emocjonalny, jaki jest w nas, a który może się przejawiać w różnego rodzaju blokadach czy braku spójności, harmonii w różnych obszarach naszego życia. I, i dzisiaj chciałam pociągnąć y, temat walki y, o swoje granice, o własne granice. Y, po pierwsze, tutaj mówię tak o walce, jak i o ucieczce, czyli o takim zamknięciu, wycofaniu się. Dlaczego takie rzeczy następują? No właśnie, bo ktoś przekroczył moje granice, które ja mam bardzo jakby takie sztywne i ja się za tymi granicami chronię. Kiedy ktoś przekracza, moje granice są przekroczone, ja wchodzę w walkę, wtedy, kiedy właśnie ktoś przekracza moje granice, co to znaczy? To znaczy, że ja chronię tymi granicami pewne y, obszary jakby, pewne potrzeby, pewne, pewną moją intymność. I ta intymność właśnie prze, przejawia się w moich potrzebach, na przykład w potrzebie bycia zauważoną, docenioną, yy, w potrzebie miłości, jakiejś współpracy i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy ktoś przekracza moje granice, to właśnie narusza jakieś z tych potrzeb. Problem jest w tym, że generalnie nie wiemy, jak na przykład ym, zapewnić sobie, y, zadbać o na przykład o różnego rodzaju nasze potrzeby. Y, potrzeba na przykład zauważenia, ostatnio przewijała się u mnie bardzo często. Y, widzimy, że ktoś mnie zauważa, jak się na mnie patrzy. Zauważa mnie, jestem zauważona, moja potrzeba zauważenia jest wtedy, kiedy ty się na mnie patrzysz, kiedy się patrzysz w moje, w mi w oczy, kiedy na przykład jesteś blisko mnie, słuchasz i wtedy zauważasz mnie. Nie zawsze tak jest, ponieważ, to znaczy nie zawsze tak jest, tak jest oczywiście, ale problem jest w tym, że kiedy ty się odwrócisz, żeby na przykład mm, przygotować, wyciągnąć czekoladki dla mnie, to ja już widzę, że ty się na mnie nie patrzysz, więc ty wycią- już nie zwracasz na mnie uwagę i to powoduje we mnie ból.
Problem jest w tym, że ja sama, nie że muszę sobie zadbać o tą moją potrzebę zauważenia, ale zauważać siebie. Do tego czasu, w którym jesteśmy, obojętnie w jakim wieku jesteś, ile przeszłaś i tak dalej, jesteś naznaczona pewnymi ranami. Są pewne rany emocjonalne w tobie. I te rany są związane właśnie na przykład z niezauważaniem. I w zauważeniu najczęściej aktywne jest to właśnie ten brak zauważenia. Ja zwracam tak uwagę na to zauważanie, że ty musisz zwracać na mnie uwagę, patrzeć się tu, patrz mi się w oczy, ponieważ aktywny, jeżeli ty odwrócisz ten wzrok, aktywuje się moja rana, mój ból tego niezauważenia, bycia niewidzianą, bycia jakby odsuniętą. To jest ta rana, która się aktywuje. W związku z powyższym ja będę dbała o to i walczyła o to, żebyś ty się na mnie patrzyła. Będę robiła wszystko, żebyś ty się na mnie patrzyła. I tu jest bardzo często też takie, yy, są osoby, które cały czas mówią, które, które yy, no, cały czas ściągają uwagę na, sie- na siebie. I są, yy, i tutaj też ja chcę zwrócić uwagę na dzieci. Na dzieci, które są właśnie takie, cały czas zwracają uwagę. Mama, patrz się, patrz się, jestem tu, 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 na suficie, jestem, mama, jestem, patrz się na mnie. To są dzieci, w których bardzo często jest właśnie aktywna rana niezauważenia. Bardzo często to jest rana mamy, ale to już są inne rzeczy. Tu odwołuję do webinaru o emocjach matki, jak wpływają na dziecko. Ale chcę powiedzieć, że ta rana emocjonalna się tak aktywuje, że, znaczy jest tak boląca, że w momencie, kiedy ktoś narusza moją granicę, przekracza moją granicę, jakby aktywuje tą ranę. I dlatego ja będę chwytać się, będę się spinać i będę walczyć albo się wycofywać, żeby właśnie ta rana nie została jakby bardziej rozdrapana, albo nie została zauważona, albo nie doprowadzić do bólu, który ja wiem, że będę czuła, kiedy ta rana będzie odsłonięta, nie? I z tym bardzo często są związane właśnie te wszystkie bóle, te wszystkie walki związane z naszymi granicami. To, to nasze takie uczepienie się pewnych granic, pewnych norm, pewnych zasad i że to są moje zasady życiowe.
A one bardzo często właśnie są związane z bardziej z jakąś raną, z jakimś naszym brakiem, który mamy niezaopiekowanym brakiem, niezauważonym, nie, właśnie niezaopiekowanym, niż tak naprawdę, jak powiedzieć, z tym drugim człowiekiem, który nam te granice jakby przeszkadza, prze-, przekracza. I y, kiedy mamy te wszystkie nasze rany wewnętrzne jakby zaopiekowane, nie boimy się w nie spojrzeć, mamy taką, no właśnie, elastyczność spojrzenia w te rany, to mamy też elastyczność spojrzenia na drugą osobę i wtedy ym, jakby jej y, chęć przekroczenia moich granic jakby nie, nie muszę stawać murem, ja po prostu je mam i ja nie pozwalam, ale to jest z takiego miejsca spokoju, nie pozwalam ich przekraczać, no. Widocznie nam nie jest po drodze razem. Albo musisz się nauczyć, to są, to są rzeczy, których się nie przekracza. Ale tam jest spokój, tam nie ma już walki, tam nie ma ucieczki, wycofywania, tylko jest po prostu, jest też akceptacja. Ta osoba stara się przekroczyć moje granice. Okej. I jak ja teraz mogę reagować na to? Jeżeli jestem w miejscu spokoju, to to też mówiłam o mózgu. Ja mogę sobie kreatywnie teraz tą relację jakby kreować, kreatywnie kreować. Ja mogę po prostu wpływać na tą re- relację. Zauważać, że mogę się w pewnych miejscach spotykać, w pewnych miejscach nie z daną osobą, że mogę u-, rozmawiać na pewne tematy, a pewnych tematów nie, że no bo są osoby, z którymi musimy się spotykać, ale wiemy, że one przekraczają nasze granice, one naruszają nasze granice, naruszają coś ważnego w, nas, w nas, a jednak musimy się z nimi spotykać. I wiemy, ja wiem teraz z miejsca spokoju, ja mogę kreować naszą relację. E, I wtedy to nie musi być ani walka, ani ucieczka, to nie musi być od razu przekraczanie granic, to nie musi być dostosowywanie, tylko takie właśnie elastyczne kreowanie. Do tego Cię zachęcam, zapraszam i mam nadzieję, że, że będzie to do, do zrealizowania. Cudowności, wspaniałości i do usłyszenia. Dziękuję za Twoją uwagę. Jeżeli masz ochotę, zostaw lajka, podziel się tym wideo. No, dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia.